Witam. Tutaj kolejny test. Pokazać na przykładzie tutaj takiego śmiesznego gwizdka awaryjnego marki Boundless Voyage. Czy mamy tu styczność ze stopem tytanu, tytanem czystym, czy z jakimś nieszczęsnym aluminium. Może się uda, bo tu jest troszkę cięższa sprawa. Trzeba się tego powietrza wyzbyć ze środka. 2, 0, 4. 2, 0, 6. Dobra, zobaczymy. 2, 0, 6. Wodę trzeba usunąć. A nitka to już tak nie wpływa na pomiar, ale woda już trochę tak. To mamy 8, 7, 7 podzielić na 2, 0, 6. 4, 2, 5. Coś tu lipa wychodzi. Jeszcze raz. <laughs> Czyli powinno nam, żeby wyszło 4, 5, 1 załóżmy. 8 tam było 8, 7 na 4, 5, 1. No to powinien mniej wyjść. Czyli powietrze w tym wypadku nam dodaje. Jeszcze raz. Woda uciekła. Ale teraz woda jest w środku. No widzicie, to nie ma lekko.
Takim wynalazkiem. O! Tu już jest jakiś sens. 1,85 powiedzmy. No 1,84, dobra, damy. I teraz odczepiemy tą wodę. Teraz już zakładam, że będzie dobrze. 876 minus podzielić na 186. No 4,7. No to też jest tytan albo jakiś stop tytanu. Tak by wynikało. A jak sobie gdzieś wygooglujecie, no to tutaj nic nie ma takiej, akurat jak tytan, nic nie ma z tego co pamiętam podobnej gęstości. Także myślę, że kwestia tu po prostu, że jeszcze mógł i tlen zostać i ja tu trochę fuchę odwaliłem i tam były inne czynniki. No ale myślę, że jak wartość jest zbliżona do tego 451 w miarę, to powinien to być co najmniej stop. Ale łapałem, jak mierzyłem wcześniej to któregoś razu tam w innym naczyniu, no to mi wyszło praktycznie 451 albo bardzo blisko, nie tak jak teraz. No ale to jak się pomiar tak zrobi na półeczkach, to tak wychodzi wtedy. No ale myślę, że nie ma tragedii. No nic, pozdrawiam.